Siemaneczko, drodzy widzowie, z tej strony Dominika, to jest oczywiście gra Battle, o kurde, Battlefield cztery. Dopiero co się zespawnowałem, z tego co widzieliście, już zero jeden, świetne statystyki na początek. Nasz team okrążył A, ale coś nikt nie chce podejść, no to kurde, ruszcie dupę, Boże święty. O, przejmujemy. No a czekajcie, też chcę przejmować. W końcu dostałem tutaj dwie asysty. Jak zwykle mapa Siege of Shanghai. Z tego co pamiętacie, a może nie, yy, gdy była beta B F cztery, to tak gdzieś pod koniec, chyba, nie, już nie pamiętam dokładnie. Wiem, że można było grać na drugiej mapie, czyli Caspian Border. Mam nadzieję, że wraz z fixem, który DICE ma podobno jeszcze wydać podczas bety, chociaż to nie jest za bardzo pewne, yy, będziemy mogli też zagrać na nowej mapie, a dokładnie może Paracel Storm albo jakaś inna. Czekajcie, wejdę na chwilę do windy. A się jeszcze tutaj będę chciał wychylić, żeby w razie jakiegoś fraga, ale dobra. Myślę, że można jechać na górę. Powiem wam tak. Dalej są te lagi. Podczas nagrywania jest strasznie, naprawdę. O jest, to cały nasz team. No nie fajnie. Wow. O Boże. Dobra. Powiem wam tylko tak o. Nie nagrywajcie B F cztery, nie da się grać. Przed chwilą grałem fajny meczyk, kurde, dwadzieścia cztery do siedmiu. W ogóle nie miałem dodatków tej broni i sobie je odblokowałem. A tu są takie lagi, że tu się ledwo recoil kontroluje. No i czego go nie zabiłem, no. Już nie przesadzajmy, Boże. Z trzema nabojami go niby trafiłem, wolne żarty. No. O Boże. Zdążyłem sobie przez ten czas ponad pięćdziesiąt H P zregenerować. O Jezu, naprawdę, <laughs> Jezu. Ja nie wiem, czy chce mi się w ogóle nagrywać tego B F a z takimi lagami, no jak już wolę mieć sześćdziesiąt F P S-ów niż kurde czterdzieści. Boże, no czterdzieści i do trzydziestu spada i znowu do czterdziestu. Mam co prawda więcej o kilka, ale to jest, <laughs> to jest nic. Wiecie, jak przyjemnie gra się tutaj bez lagów? Czasami tak jest, że po prostu nic nie ma lagów. Tak fajnie się kontroluje recoil tej broni. Po prostu to jest cud miód.
A tutaj, o. No nie. Ani jednego killa nie zgarnąłem, no. No to chyba jakiś żart. To jak wolno strzela ta broń, przecież to jest dobra broń, wszystko fajnie przed chwilą szło, a teraz pff, nikogo nie mogę z tego zabić. Ja nie mogę, naprawdę. Jak ktoś z was nagrywa, to gratuluję wytrzymałości, cokolwiek. Nie mam żadnej Avermedia, nic, no może dlatego, ale... Uuu. sześćdziesiąt F P S ów to nie też jakiś szał. To też jakieś gówno. Jeszcze tak ciężko tu się celuje. Niektórzy z was powiedzą, e, ja tam gram na trzydziestu i daję radę, lamisz po prostu. No to jak wytłumaczycie mi to, że kurde, jak nie nagrywam, to mam sto razy lepsze staty niż jak nagrywam. Eee, a to było zaplanowane. Chociaż chciałem najpierw zaskoczyć, a później zabić, ale dobra. Wow, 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 wow. Ech. Chciałem rzucić apteczkę, a kurde nie wiem dlaczego na granat wcisnąłem. Chyba. Już nie wiem naprawdę. <laughs> Sobie zawsze źle ustawię. Zawsze było tak, że na przykład czwórka to był defibrylator, a trójka apteczka. No tutaj nawet nie wiem, czy nie mam na odwrót. No nie wiem, obojętne w sumie, bo beta to beta to czas zabawy, a nie poważnego grania. Czas testów, narzekania na lagów, na lagi. Lol. Okej. No nie, no znowu tu są nasi, wyjdźcie sobie stąd. Dach jest nubski, ja tylko przychodzę zabijać ludzi, którzy tu kampią. A jak wy tu kampicie, to nikogo nie zabiję. O kurde. O, ale lagi, ale lagi, przestań lagować. Zabity? Nie. Oni mają tylko to A. No, są za nami w pewnym sensie. Nie ma go gdzieś tu za rogiem? Wow, wow, wow. No, także wam nie polecam grać w niskiej ilości F P S ów, bo to jest zło. Aha, to był nasz. Dobrze mnie kurczę broni. Żart. Cie. No pewnie, pójdę sobie i niech trafi mnie.
Już sto, dobra. Nie. W sumie nie wiem, czy opłacałoby się odwrócić i spróbować go zabić. Czy zabić tego, który był przede mną, ale jestem w złej pozycji, ja nie mogę. Im tam tylko głowa wystaje i strzelają we dwóch, a ja strzelam sam i całe ciało mi wystaje, więc byłem na stratnej pozycji od samego początku. No ja tam wolę... Okej. Na pewno wywaliłem pierwsze naboje w niego i nie wiem czemu, ale chyba...
Ale coś nie.
No i czemu nie trafiałem? Dam wam teraz slow mo, albo dałem.
Już slow motion.
I zobaczycie, że no przecież prosto było na niego nacelowane, wszystko fajnie strzelam i gówno trafiam. A tu przecież nie ma tego przygwożdżenia, że naboje źle lecą jakoś. To jest żal, po prostu żal. Ile ja mam pinga? trzydzieści dwa. Dupy stat. Eee. A później się pytacie, dlaczego mi się nie chce nagrywać B F cztery? Jak się lata w B F cztery, jak sam nie potrafię latać? No mogę wam powiedzieć, jak w teorii to działa, ale to od tego jest milion innych poradników. Albo niedawno przeczytałem komentarz, jak osiągnąć K D Ratio dwa. No to, to tak. Musicie zabijać ludzi i tyle. Na tym polega cała sztuka. Poradnika to się nie da zrobić. No co, chyba że mam wam powiedzieć, jak obliczyć, że jak, czy to jest K D Ratio dwa, czy nie. A to chyba każdy wie. Wow. Halo team! Wchodźcie no! Kurde, tu jest ich kilku, naprawdę. Wy tu macie wejść i... O Boże. Ej, do... Co to za ludzie? Oni tu kurde nie wiem, jakby obok tego wroga sobie stoją i nic z nim nie robią. No wy macie go zabić do cholery jasnej. Co wy takie... Boże. Tacy cienias... Takie... Nie wiem nawet jak to powiedzieć. Cieniasy i tyle. Frajerzy jedni. Nauczcie się kurwa grać. Boże, już mnie wkurza takie coś. Oho. Oho, oho. Ha, czte... Nie. Ten, ten to był nasz, co widzieliście, że go zabili. Fajnie, nie? No ja pierdolę, czego trafił? Kurwa. Zasrany posąg, no po co go tu postawili, jak się przez niego trafić nie da? Kurwa, niewidzialna ściana. Dobrze, że jest koniec rundy, bo mnie szlak zaraz trafi. A zabijcie mnie jeszcze raz. Żeby było prawie ledwo jeden.
No nie, nie, spieprzaj. Koniec rundy? No. Wygraliśmy! Ledwo. Ale gówno. G G. Mhm, super. Zawsze dużo baretek, chociaż tyle. Przecież ten Paweł, którego akurat mam znajomych, jest w przeciwnej, przegrał, jeszcze powiedział G G. A ma ledwo staty K D ratio jeden. LOL. Dobra, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, ile u... nie wiem, nie, nie, nie odstraszył was mój rage. To był właśnie B F cztery, super lagi, nie polecam nagrywać, najlepiej, obojętne czy gracie na ultra czy na low i tak macie tyle samo F P S-ów. Ta. Czekamy, aż naprawią wszystko, co tu się da. Także pozdrawiam i do zobaczenia na polu bitwy. Trzymajcie się.